Chodź, mój kryształku, niech się dzieje.
O, o, już się trzęsie.
We got something special, I know it. You and me, the perfect team. We'll be on the move, let's get going. Come on out of your shell, 'cause it's our time to help. We're gonna share a little sparkle. We're here to give a little glow. We're gonna help our friends, oh yeah, we got 'em. We got that dazzle here, let's make it crystal clear. We're gonna help our friends, oh yeah, we got 'em. We got that dazzle here, let's make it crystal clear. Come on out of your shell, 'cause it's our time to help.
Chyba go nie czuję.
To się stanie. Daj mu czas.
Nie, to nie jest miejsce dla mnie. Wracam do domu.
Nie. Nie odchodź jeszcze.
Racja, za wcześnie.
Jesteście gotowe do misji, a ja tylko opóźniam.
To nieprawda. Za dużo od siebie wymagasz, Ruby.
Tak, cały dzień mówiłaś. Dalej, dalej. Wyluzuj po prostu.
Daj czas kryształowi.
A nawet jeśli nie pęknie, to i tak będziemy cię kochać.
Jesteś świetnie.
Tak.
Dzięki. Przepraszam, że zwątpiłam. Możesz na mnie liczyć, przysięgam. Nie opuszczę kryształu, ani przyjaciół.
Ruby, patrz!
Cześć, Lisku. Miło cię poznać. Zrobiłyśmy to razem.
Wow!
Bo tęcza jest nasza, hej, ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Ira, nie chcesz się spóźnić w pierwszym dniu szkoły.
Ojej, Rety, siema, jestem Sunny. To jest...
Skyler, hej, my to...
Nowe iskierki w moim pokoju. Tak się stresuję.
O? <laughs>
Jesteśmy, by wspierać cię w wysiłkach odzyskania pełnego blasku!
Zdaje się, że przyda ci się pomoc.
To nasz nowy dom i mój pierwszy dzień w szkole. No i żadne ubrania nie pasują. Totalna porażka.
<gasps> Modowe pogotowie to coś dla nas!
Więc jaki masz styl?
<laughs> Mam skarpetki i spódniczki.
Masz może jakiś kolor, który często wybierasz?
Masz takie urocze bluzki.
Może?
Czas na pokaz mody!
Nie ma czasu. Muszę wyjść za pięć minut. O, i co ja zrobię?
Damy radę! Tylko myślimy pozytywnie. Idealne podejście wskaże nam idealny strój.
Dzięki, ale nie czuję się sobą w żadnym z nich.
Nic nie rozumiem. Robimy to, co mówiła pani Morton. Czemu nie działa?
A dlaczego już nie czujesz się w nich sobą?
Nie wiem. To stare stroje, a nowe miasto, szkoła, znajomi. Trudno jest.
Wyluzować i być sobą? Wiesz, też się boję, że będę złą iskierką.
Serio? Myślałam, że się w ogóle nie stresujecie.
Ależ prawie ciągle. Zwłaszcza gdy coś zaczynam.
I co wtedy?
Najpierw mówię, co czuję. Rozmowa jest lepsza niż tłumienie uczuć w środku.
A potem?
Pozwól innym, aby podnieśli cię na duchu. Od tego są kumple i iskierki.
We're gonna fix this, you're gonna get this, we'll make it all just right. Blue is beautiful, green is gorgeous, orange, yellow, and bright. Just the color, you'll be on your way. If you're smiling, you'll be styling today. We all get worried, but you gotta try. You'll find an outfit that matches you inside. A little confidence can go a long, long way. If you're smiling, you'll be styling today.
Jeszcze raz!
We all get worried, but you gotta try. You'll find an outfit that matches you inside. Just the color, you'll be on your way. If you're smiling, you'll be styling today. If you're smiling, you'll be styling today.
Myślę, że to nie chodzi o modę, tylko o to, co inni o mnie pomyślą.
Świetnie cię rozumiem. I dla nas już jesteś czaderska.
I masz kilka obłędnych ubrań.
Muszę wrzucić na luz i się nie przejmować. Więc moim kolorem na dziś jest... Um, zielony.
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Lecę już. Nie chcę się spóźnić. <laughs> Dziękuję wam tak, tak bardzo.
Mamo, zobacz mój nowy strój!
To chyba wszystko.
Sunny, co tam?
Tak bardzo starałam się zrobić wszystko dobrze, że nie widziałam oczywistego. To tylko twoja zasługa.
A ja nie miałabym nawet odwagi, żeby być tutaj bez ciebie. Obie możemy się uczyć od Kiry, wrzucić na luz i być sobą. I wtedy świetny z nas team. A teraz czas wracać.
Tęczowa kula armatnia!
Okej, solową misję Iskierki czas zacząć. Jest wola, jest chęć, jest! Ech, nie wiem tylko, komu właściwie mam pomagać.
Proszę bliżej!
Księżniczka Marina? Jej! Hej, jestem Ruby. Poppy i Amaya dużo mi o tobie mówiły.
Obie są po prostu świetne. Odkąd mi pomogły, zaczęłam się wreszcie zajmować, no cóż, wszystkim w tym królestwie.
Świetnie! Ale jeśli one ci pomogły, co ja tu robię?
Chcę ci przedstawić Rosettę.
Miło cię poznać.
Rosetta to znakomita projektantka. Pracuje nad oficjalnym stylem zimowym, żeby wszyscy w królestwie byli gustowni i modni. Ale to trwa trochę dłużej niż sądziłam, a zima już blisko.
Jasne. Ha, zdaje się, że ktoś tu potrzebuje iskry, by pobudzić kreatywność.
Nie potrzebuję iskry. Daję radę.
O, dobra, więc jak mogę pomóc? Projektowanie to nie moja działka. Lepsza byłaby Skyler lub Jewel Richie lub...
Jewel Richie? Ona jest boginią! Ty ją znasz?
Uczyłyśmy się razem. Chętnie was zapoznam.
Naprawdę? Zrobisz to? Serio?
Pewnie! Nie mam pojęcia, czy to jest część mojej iskierkowej misji, ale ona jest zachwycona. Więc działamy. Rainbow High, nadchodzimy! A to mój pokój.
Nie widziałam nigdy takiego miejsca. Jest takie magiczne.
Rzekła dziewczyna rodem z Tęczolandii. Chodźmy.
O, o,
Ona bardzo lubi się nawadniać. Tędy. Jewel jest zwykle tu.
Hej, Ruby, gdzie zniknęłaś? Nie było cię chyba całe wieki.
A wiesz, jak to jest. Ciągle się dzieje coś nowego. Co do nowości, to jest Rosetta, która bierze udział w wymianie e, z tą szkołą, którą odwiedzam. E, Faraway High. Tak, właśnie tak się nazywa. Ona jest...
Twoją fanką! Zawsze byłaś dla mnie wielką inspiracją!
Jak miło spotkać fankę. Ja... Mm, cóż... Mm. Ach, przepraszam, muszę być szczera. Teraz tylko cię rozczaruję.
Hej, kochana. Szczerze? Co się stało?
Projektuję nową linię eleganckich piżamówek, hitowe piżamy, ale wszystko, co szkicuję, to już było, już robiłam. Każdy oczekuje czegoś niezwykłego od tej Jewel Ritchie, a ja teraz tylko myślę, że jedynie wszystkich zawiodę.
To brzmi strasznie. Nie wiem, co powiedzieć.
Nie projektuj dla innych. Rób to dla siebie.
Co powiedziałaś?
Sorki, e, ale to ty powiedziałaś po swoim pierwszym pokazie: nie idź za modą. Rób, co kochasz. To do mnie przemówiło. Więc gdy projektowałam zimowe stroje dla całego królestwa...
Szkoły! E, e, nazywamy Faraway High królestwem, ale to jest zdecydowanie szkoła. E, o... Naprzód tęczę!
O, jaki świeży styl! Jak na to wpadłaś?
When the pressure's on, gotta stay calm and remember who you are. There's a reason you've come this far. When there's nothing there, getting nowhere, but you got something to prove. You only need to keep up with you. Take a deep breath and clear your mind. Gotta make room for those beautiful designs. This is what you do. This is what you love. It's gonna be inspired. Whatever you dream of. Put one stitch in front of the other. You got this, just look at those colors. You always knew that it was true. This is what you do. This is what you do.
Wiecie, te piżamówki nawet dla mnie są mega wyzwaniem i mogłam do nich podejść zupełnie inaczej. Przypomniałaś mi, czemu projektowanie mnie inspiruje. Dziękuję.
Pff, to ty pierwsza mnie natchnęłaś.
Ach, czas podjąć ryzyko i posłuchać, co mówi serce.
Wow! Sama nie wierzę!
Czegoś nie czaję, bo to miała być moja pierwsza iskierkowa misja, a ty pomogłaś bardziej niż ja. Ja nie pomogłam nikomu w niczym. Nawet nie pomogłam...
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Zaraz, przecież nie potrzebowałaś pomocy.
Cóż, jeśli mam być szczera, chyba nie wierzyłam w swoje projekty. Dlatego tyle nad nimi siedziałam. Ale gdy poznałam Jewel, zobaczyłam, że jej również zdarza się dół. I jeszcze ją natchnęłam. A to nauczyło mnie, by ufać też swoim wyborom. Dziękuję.
Drobiazg.
To dalej. Mam tyle pomysłów i tyle do nadrobienia.
Świetnie się spisałaś.
Dzięki, choć wszystko wyszło inaczej niż planowałam.
Przywróciłaś Rosetcie pewność siebie, nie wiedząc nawet, że ją straciła. Całkiem nieźle.
Chyba to, co Rosetta i Jewel mówiły o modzie, dotyczy też bycia iskierką. Czasem trzeba zaufać intuicji i zdać się na swój nos.
Jak to zrobiła? Mnie to zajęło tygodnie.
Kto jest gotów na kąpiel? Ty jesteś!
Twoja owieczka jest już pełna płynnej tęczy.
Więc mogę skoczyć przez portal. Muszę ją tylko trochę podrapać, tak?
Znowu racja. Ale jeszcze nie jesteś gotowa. To trochę trwa. Zapytaj Sany.
To nie zajęło mi dużo czasu. To tylko dużo nauki.
Zgoda, ale to nie zmienia faktu. Violet, teraz twoja kolej.
Znam tę minę.
Ej, jaką minę?
Minę, mam pewien pomysł. Jeszcze nie jesteś gotowa.
Może nie jestem gotowa, ale mogę to zrobić i to dobrze.
To nowy świat, Bi. Bądźmy ostrożne.
Tak, masz rację. Ale z ciebie jest słodziak. O nie! Ja nie chciałam! Wracaj! Znalazłam się na początku tęczy? Je!
Never Knew about this place. Now I found it here and my mind is spinning. So much to explore, I'm amazed. 'Cause we're not at the end, it's all just beginning. Can't believe my eyes. Crystal colors glowing, beautiful design. I never wanna let go of the start of the rainbow. I never wanna let go of the start of the rainbow.
Myślę, że powinniśmy już wracać, dobrze? A co to? Nie masz płynnej tęczy! O nie! Masz trochę błyskoczaru na zbyciu? Pożyczysz mi? Zapłacę! Proszę! No i co teraz? Zostaniemy tu! Jade miała rację. O, co ja narobiłam? Ach, ale mam ciebie.
Przeczuwałam, że cię tu znajdę.
Sunny, całe szczęście!
Ah!
Twój tęczuś jest pusty. Jak teraz wrócimy?
<laughs> Pani Morton pokazała mi sztuczkę.
O, przenośna płynna tęcza. Świetny pomysł. Jak nas tu znalazłaś?
A nasze pupile pochodzą z początku tęczy. Lubią odwiedzać dom, więc strzelałam.
Wracamy więc?
Tak, zanim ktoś inny to zauważy.
O, sprytna małpka!
Nikomu nie powiem.
Dzięki, ale ja muszę się przyznać. Przepraszam, pani Morton? Chcę coś powiedzieć. Stworzyłam portal z płynnej tęczy i przeskoczyłam na jej początek. Przepraszam. To był błąd.
Ach, rozczarowałaś mnie. Po wszystkim, co mówiłam?
Wiem.
To dobrze, że chcesz wielkich przygód, ale musisz się słuchać.
Zrozumiałam. O tak, utknęłabym tam, gdyby nie Sunny. Znalazła nas i ocaliła. Jest wspaniała.
Brawo, Sunny. Charówka się opłaciła.
A, bo chcę pomagać i zapunktować. Ja wiem, co robię.
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd.
Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Emotka serca!
To super dziwne. Nie wychodzę z sali tronowej bez kogoś, kto rzuca płatki róż pod moje stopy. E, teraz nie pachnie najlepiej.
Kiedy ostatnio robiłaś coś sama, bez niczyjej pomocy?
Jak oddychanie?
Eee, jasne. W byciu dobrą liderką nie chodzi o pomaganie sobie, chodzi o pomaganie innym.
Zawsze chciałam zrobić lemoniadę. I ją zrobiłam.
A... Lepiej dodaj cukru i wody. Mieszaj. A teraz skosztuj.
Właśnie zrobiłam lemoniadę taty. Jak zrobimy dużo, podzielę się nią z innymi w ten upalny dzień.
A to co?
Och, dzwony? Bije w nie ten, kto chce uczcić coś ważnego, ale... Zasada piętnasta. Księżniczka nie bije w dzwony, ktoś ją wyręcza. <laughs> O, są nawet wspanialsze niż myślałam. Ale ach, nie mogę w nie bić.
A dlaczego nie?
To nie należy do księżniczki, ale masz rację, Poppy. Jak nie będę samodzielna, za to smutna, to przestanę być księżniczką. A wiem, że tacie najbardziej zależy na moim szczęściu.
All the little things that I'm gonna learn to do for myself. Everything you do, now it's up to you. Can't wait to try stuff. I'll learn to make all kinds of breakfast. Eggs or fluffy pancakes. Ask my pets what they like best on sloth and puppy play dates. Whoa! Take a big swing. What if I miss? You can try again, yeah. I know you got this. I can be a better princess, one step at a time. Bring your colors to the kingdom. Help my friends to shine. Make up new rules and their trust. I'll find a way no matter what. And ring the bell for ring the bell for all of us.
Księżniczka Amaja coś odkryła. To znaczy, zwykła Amaja odkryła coś dla księżniczki Mariny. Zbiłam twoją odezwę.
Jak?
Coś wypadło i patrz.
Twoja ostatnia zasada. Nadejdzie czas, gdy wszystko będziesz robiła sama. I nie będzie żadnych zasad. Słuchaj swojego serca, ono da ci znak. <clears throat> Od dzisiaj i już zawsze księżniczka wszystko będzie robić sama. Choć na początku będzie potrzebować pomocy. Sama będę karmić pupile, a dzisiaj wszyscy poddani dostaną królewską lemoniadę zrobioną przez samą księżniczkę. Ach, mam tyle dobra do zrobienia, tak się cieszę.
To, Sunny, co robimy? O!
Róbcie to, co ja, Shimi! <laughs> Nabieramy a! I skrzymy!
Take a moment, look around and see the world from above. When I found it, I had to show ya. Now we're living it up. Bet you never thought that we could bottle the rainbow. Look what we can make if you just watch me and follow. Pick a color, any color you can blend. Spin around and shake it out and start again. Watch and learn from somebody who knows. Shining bright from my hair to my clothes. Go my way, it's a colorful road. I know you're a beginner, so I'll show you how to shimmer. I'll show you how to shimmer. I'll show you how to shimmer. I'm gonna show you how to shimmer. All of the colors shine for each other. Whoa.